Nadzieja. To przecież tylko jedenaście dni. Trwały dłużej niż wieczność. Przyszło jedenaście tysięcy, dla wielu skończył się czas. Jak do tego doszło? Sam nie przewidzisz przyszłości. Choć oni wiedzieli, jak skończy się ta udręka. W śniegu i mrozie jedynie wzrok podtrzymywanego towarzysza niedoli dawał wciąż iskierkę nadziei. Paulina Gwizdała. Klasa szósta. Szkoła podstawowa w Cedrach Małych.
Marsz śmierci. Idą przed siebie w milczeniu, ból, cierpienie i strach. Towarzyszy im smutek, śmierć spogląda w twarz. W ich sercach cichutka nadzieja ciągle się tli. Czy dojdą do celu, czy umrą, to już dziś. Strach paraliżuje, głód odbiera siły. Myśli w ich w głowie jedna, co żeśmy zrobili, za co to cierpienie, po co tyle bezsensownych śmierci? Lecz my o nich pamiętamy, oni w naszej pamięci. Wielu z nich nie doszło, wielu tam poległo. To, co ich spotkało, jest straszne na pewno, lecz pamięć pozostanie o tych, co zginęli. Oni już nie cierpią, swoje wycierpieli.
Kinga Tomaszewska, Dal. Na dworzu zimno, śnieg i mróz. Nie da się opisać naszego bólu nóg. Jednak idziemy ciągle przed siebie, ale nadzieja gaśnie, jak gwiazdka na niebie. Czy to strzał? Kolejna dusza odeszła. Krew się przelewa, a wszystko po to, by nasza wolność znowu przyszła.
Marsz umarłych. Ludzkie cierpienia ponad miarę, ile zniosą, nie wiedzą wcale. Mróz przenika ich bose nogi, a głód zagląda im głęboko w oczy. Ciemne ulice, ciche wioski, zniewoleni nieludzko, muzualnie unoszą nogi. Nie wiedzą, kiedy ich marsz się skończy, czy strach, czy ból, czy zmęczenie ich wykończy. Wasza męczeńska śmierć zostanie w nas, będziemy pamiętać i wspominać was. Koniec.
Stoją baraki równo rzędami. Skazani patrzą smutnymi oczami. Wokół unosi się smutek i strach, a nad głowami cieknący dach. Zaprowadzili ich gdzieś do komór. Nagle roztoczył się dziwny odór. Zamknęli mokre od łez oczy. Bóg ich ojcowskim ramieniem otoczył. Teraz są wolni, szczęśliwi, spokojni. Po rajskich łąkach chodzą dostojnie. Jeden przy drugim trzymają się razem. Dzielni żołnierze zabici gazem.
Przez śnieg, przez mróz i boso. Walczą resztkami sił, coć w kolumnie szli. O każdy dzień, minutę, chwilę. Lecz czy warto? Czy jest dla nich światło? Obdarci z godności, człowieczeństwa woli, szczuci psami, bili kolumbami. Schłodzeni, wyniszczeni idą, by przeżyć, by żyć.
Paulina Piasek. Klasa trzecia. Marsz Umarłych. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, piętnastego stycznia. Wśród śnieżnej zamieci w domach siedzą dzieci. Tylko ci Polacy dzielni maszerują w drewnianych korkach, zziębnięci biedni. Pod bluzami papier, karabiny błyszczą. Co dzień mnóstwo ludzi dwie minuty czyszczą. I tylko kaszubscy przyjaciele pomocy dają nam wielu. Wycieńczenia oznaki, nie dojdzie więzień na inny szlak. Karabiny nie wychodziły tu tylko w grę, na więźniach były oznaki złe. Tyfus, a oto składniki choroby tej. Brud, niehigieniczność i wszy sprawiało, że dzień był jeszcze gorszy. Zygmunt Grebkowicz przeżył ten czas, lecz na honor marszu cieszymy się, że nie spotkało to nas.
Idą przed siebie, nie wiedząc dokąd, na twarzach smutek i strach. Śmierć przed oczami, zimno dookoła. Jak długo będą iść, tego nie wiedzą. Czy przetrwają ten czas, czy umrą tu zaraz? Sto pytań nasuwa się na myśl. Nagle słychać strzał z karabinu. To koniec, widać miało tak być.
Ostatnia droga. O czwartej rano rozkaz wydano, ziarno nadziei w nich zasiano. Myśleli, że koniec udręki, zmęczenia, a koniec początkiem stał się cierpienia. W marsz ruszyć im kazano, w mrozie, przez śniegi, bez butów, bez chleba. Wycieńczonych wielu na wieki przy drodze zostało, a ten marsz marszem śmierci nazwano.
Dzień dobry, nazywam się Michał Więckiewicz, jestem uczniem klasy szóstej Szkoły Podstawowej w Wocławach i chciałbym zaprezentować wiersz pod tytułem Niekończący się marsz. Wielu z nich myślało, że zna już smak cierpienia, ale to, co ich czekało, przerosło wszelkie przypuszczenia. Wiele godzin maszerowali, bez jedzenia, bez picia, a ich najbliższym przyjacielem była głęboka nadzieja, że znów zobaczą swą rodzinę na własne oczy i że ten niemiecki koszmar wkrótce się zakończy.
Wiersz pod tytułem Marsz Śmierci. Ludzie w niewoli trzymani, przepełnieni bólem i cierpieniem, w strachu milczą, modlą się o przeżycie kolejnego dnia. U każdego w sercu płonie iskra nadziei, lecz szybko gaśnie, słysząc strzał z karabinu. I nagle zapada cisza, pozostaje niemiłe wspomnienie. Dorośli i dzieci, niewinnie karani, spragnieni, głodni i wyczerpani. Ktoś zasłabł, lecz tu nie można liczyć na żadną pomoc. Na własnych oczach widzą śmierć swoich bliskich, słychać płacz i jęki. Czekają na sen, lecz go już nie będzie, to już tylko śmierć.
Marsz ku śmierci. Człowiek tak mocno cierpi, czując, że idzie ku śmierci. Idzie dalej, choć serce mu pęka, a ciało odmawia już posłuszeństwa. Obok jednego drugi umiera i tylko cisza go w tym marszu zabiera. Strzał słychać jeden, a potem drugi. I tak giną ludzie niewinni, jeden po drugim. Sił już nie mają, by iść przed siebie. Dusza ich płacze, koniec jest bliski. Życie tak piękne, a nam zabrane, w tym marszu śmierci nieopłakane.
Dzięki Boże. Bezsenne noce, pochmurne dni. Powoli tracę ostatki sił. Błądząc po lasach, łąkach, dolinach. W mroźną pogodę wiatr nos mi ścina. Czuć na odległość krwi mojej smak. Śmierć mknie wprost na mnie. Ustąpił strach. I czarna plama, pustka, bez skaz. To jest już koniec. Nastał mój czas. Lecz wnet dostrzegam jaskrawy punkt, rozświetlający bezdenny dół. Biegnę do światła bez żadnych trosk. To nowy początek. Do przodu krok. Połowa drogi. Serce chce stać. Zawrócić i zabrać, kogo się da. Rodzina i bliscy zostali tam sami.
Wlokąc się bezwładnie. Pod
Zofia Seredyńska, Marsz Śmierci. W pasiekach ktoś tam brnie przez śnieg, choć wielka zawierucha. Zatrzymać mu nie wolno się, choćby wyzionął ducha. W marszu nie wspiera jego nikt, choć ludzie dookoła, bo w oczach widać trupi strach, serce o pomoc woła. Jak trupy żywe idą tak, w ubraniach poszarpanych, jak gdyby wyrwał ich tu ktoś tak nieprzygotowanych. A przy nich idzie jeszcze ktoś, w mundurze doborowym i buty w lepszym stanie ma, nakrycie ciepłe głowy i idą, chociaż to już noc. Za horyzontem słońce. Po Stutthof został tylko ślad ciał zmarłych, tych marne końce. Więc idą przez ogromny świat, choć pełni już boleści, lecz wciąż napędza ich ten rytm, ten lęk straszliwej śmierci.
Idą białą drogą, zimno, strach i ból. Gdzie oni są? Czy umrą tu? W oddali słychać strzał z niemieckiego pistoletu. Ktoś kolejny leży tu. Już nie boli, nie jest zimno. Wyzwolenie przyszło przez śmierć. Reszta idzie, walczą dalej. Wiara daje siłę. Marsz skończony, żyją. Wolni bohaterzy strasznych czasów.
Czy dotrwamy? Poranny apel zrywa nas z nóg. Armia Czerwona zbliża się do naszych wrót. My licho ubrani, w kolumny formowani, wyruszamy przez bramę w kierunku nieznanym. W ręku kawałek chleba trzymamy, idąc przez mróz i śnieg tak odziani. Bat oprawcy na swym ciele odczuwamy, ciągle tylko gnani i popędzani. Chorzy, zmęczeni i wycieńczeni. Czy jutrzejszego dnia dożyjemy? Śmierć nam zagląda prosto w twarz, jednak nadzieja tli się w nas. Czy wszyscy dotrzemy do bramy celu? Historia pokaże, jak nas wielu.
Marta Bzdzikot, Ostatnia droga. Idziemy słysząc konania, idziemy słysząc strzały, idziemy wiedząc, że idziemy na śmierć. Potraktowani nieludzko, idziemy na gołych stopach, idziemy na ostatkach sił, idziemy w strachu. Upadamy, wiedząc, że to już koniec.
Idą, idą wciąż przed siebie. Zimno, mokro, pusto wszędzie. Słychać tylko gdzieś w oddali. Wszyscy na bok, znów tam padli. Ze zziębnięcia i tęsknoty. Tam już nie ma nikt ochoty dalej iść przez wieczną mękę. Czy dożyją? Ciekaw jestem.
Idąc marszem myślą sobie, czy ja dotrwam, czy ja dojdę? I choć jeden, raz jedyny, ujrzeć twarze mej rodziny. Lecz na próżno te starania, bo na przekór wczoraj z rana Pan ich wezwał, mówiąc skromnie: chodź do raju, chodź tu do mnie. Tak się kończy ta wędrówka, ciężka, smutna i okrutna. Ci, co tak maszerowali, w polskich sercach zamieszkali.